Ja wybrałam studia M B A, ponieważ e, w czasach studenckich byłam na praktykach w siedzibie europejskiej e, dużej e, japońskiej korporacji i tam kadra menedżerska, z którą miałam przyjemność współpracować, e, bardzo mocno rekomendowała e, właśnie programy M B A-owe jako takie programy stanowiące, powiedzmy, trampolinę w rozwoju e, kariery zawodowej. I od tego czasu, czyli już e, blisko e, trzynaście lat, e, wiedziałam, że zawsze chciałam zrobić M B A. No a ponieważ e, w mojej firmie zostałam wytypowana do, do zrobienia tego programu, em, to bardzo dobrze się złożyło i miałam przyjemność i zaszczyt uczestniczyć w tym programie.